Dolby Atmos najpierw dokonało rewolucji w kinie w 2012 roku. Wtedy po raz pierwszy użyto tą technologię dźwięku obiektowego w filmie Merida Waleczna. Format Dolby Atmos zrobił furorę dzięki oszałamiającym wrażeniom dźwiękowym, które otaczały widzów z każdego kierunku i tworzyły trójwymiarową przestrzeń dźwiękową. Ale czy kiedykolwiek mieliście do czynienia z dźwiękiem przestrzennym Dolby Atmos poza kinem? Czy kiedykolwiek słuchaliście miksu muzycznego w Dolby Atmos? Jeśli nie, to szczerze polecamy. Technologia Dolby Atmos z jednej strony oferuje muzykom unikatową szansę na nagranie i miksowanie utworów w sposób, który wykracza poza tradycyjne granice dźwięki stereo, do którego już wszyscy przyzwyczailiśmy się. Z drugiej strony daje słuchaczom niesamowitą możliwość jeszcze większego, głębszego zaangażowania się w słuchaną muzykę. I to jest pierwszy i najważniejszy powód, dla którego warto zainteresować się tematem miksów imersyjnych.